Witajcie na kanale Pociągi. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam bardzo interesujące połączenie, a mianowicie pociąg, który łączył Śląsk z Berlinem. Nazywał się on Latającym Ślązakiem i kursował zaledwie trzy lata. W tym filmie dowiesz się, skąd wzięła się nazwa Latający Ślązak, co oferował swoim pasażerom oraz jakie prędkości rozwijał i w jakim czasie w porównaniu do dzisiejszych pociągów przewoził pasażerów do Berlina. Na końcu filmu możecie również odsłuchać relację pasażera takiego też pociągu. A przed obejrzeniem filmu napiszcie, czy kiedykolwiek wcześniej słyszeliście o Latającym Ślązaku. Zapraszam na film. Latający Ślązak to nic innego jak po prostu nazwa ekspresowego połączenia kolejowego z Berlina do najważniejszych miast Dolnego Śląska, które to mogliśmy znaleźć w granicach Niemiec. Połączenie działało stosunkowo krótko, gdyż zaledwie trzy lata, od roku tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. W latach trzydziestych ubiegłego wieku rynek kolejnictwa odczuwał coraz większą presję ze strony lotnictwa, jak i motoryzacji, co było jednoczesnym bodźcem do tego, aby zaoferować pasażerowi coś nowego. Postanowiono więc zastosować silnik spalinowy do napędzania wagonów silnikowych, które to w połączeniu z aerodynamicznym nadwoziem pozwoliły na zaoferowanie nowego poziomu jakości usług w połączeniach lokalnych, jak i tych dalekobieżnych. W dalszym etapie skutkowało to tym, że zaczęto budować lekkie pojazdy szynowe, które oferowały wysoką dynamikę, co z kolei przekładało się na spore prędkości maksymalne. Jednak zanim odpalono latającego Ślązaka, mogliśmy zobaczyć latającego Hamburczyka w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym, który był pionerem tego typu rozwiązań. Pociąg ten rozwijał prędkość nawet stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę na trasie Berlin-Hamburg, łącząc tym samym największe miasta w Niemczech. Połączenie Śląska oraz Berlina uruchomiono w maju tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Wtedy to linie były obsługiwane przez trójczłonowe wagony spalinowe typu Lipzig, które to powstały w zakładach we Wrocławiu. Na początku pociąg ten kursował ze stacji Berlin-Schlesser Bahnhof, a rok później dokonano zmiany na Berlin-Charlottenburg. Połączenie te naprawdę było ekspresowe. Do stacji końcowej w Bytomiu podróż trwała zaledwie cztery godziny i dwadzieścia pięć minut. Trzeba pamiętać, że pociąg miał do pokonania aż pięćset dziesięć kilometrów.
Trasa pociągu prowadziła przez Frankfurt nad Odrą, Żagań, Legnicę, Środę Śląską, Oławę, Opole czy Gliwice. Po odjechaniu z Berlina natomiast pociąg zatrzymał się tylko na czterech stacjach, a było to we Wrocławiu, w Opolu, Kędzierzyn-Koźle oraz w Gliwicach. Warto jest tutaj wspomnieć o średniej prędkości, jaką osiągał ten pociąg na trasie, a było to sto dwadzieścia osiem kilometrów na godzinę, co nawet na aktualne czasy jest naprawdę solidnym wynikiem. I właśnie ogromna prędkość tego pociągu, którą osiągał, jest genezą również jego nazwy, czyli Latający Ślązak. Gdyż jak przejeżdżał, to wręcz miało się wrażenie, że przelatywał. Można było spotkać również nazwę Latający Pieron. Do kogo skierowany był ten pociąg, jeśli chodzi o poziom świadczonych usług? Otóż skierowany był on do klasy średniej, czyli przedsiębiorców oraz urzędników, gdyż bycie urzędnikiem wtedy gwarantowało naprawdę dobre pieniądze. W składzie znaleźć mogliśmy miejsca podzielone na drugą i trzecią klasę oraz do tego mały bufet. Harmonogram odjazdu był tak skonstruowany, aby pozwalał on Niemcom dojechać do Berlina w godzinach rozpoczynania pracy urzędów oraz móc powrócić na Śląsk również tego samego dnia, ale w godzinach wieczornych. Kiedy mogliśmy zobaczyć ostatni kurs tego pociągu? Ostatni kurs odbył się dnia dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Po tej dacie wszystkie wagony, które wwoziły ludzi, z wiadomych względów zostały zajęte przez armię. W tym samym czasie dla porównania kursowały również ekspresowe pociągi parowe. Te natomiast oferowały o wiele wyższy poziom komfortu podróży, gdyż takie składy oferowały możliwość podróży w pierwszej klasie oraz wagon restauracyjny. Jednak czas przejazdu takim składem był po prostu o wiele dłuższy, zajmował około sześciu godzin. Jak ówczesne czasy latającego Ślązaka mają się do aktualnych czasów osiąganych przez pociągi? Zależnie od połączenia, na ten moment to jest chociażby z Katowic do Berlina to czas ponad sześciu godzin, czyli blisko sto lat później przejazd tej samej trasy zajmuje ponad sześć godzin, podczas gdy w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym było to zaledwie cztery i pół godziny.
Jak wyglądała konstrukcja latającego Ślązaka? Otóż skład tworzył trzy wagony. Między nimi znaleźć mogliśmy wózki Jakobsa, a na końcach składu pociągu były wózki dwuosiowe. Każdy wózek na skraju posiadał silnik wysokoprężny w układzie V dwanaście od Maybacha o mocy maksymalnej czterysta czterdzieści dwa kilowatów. Pewnie wielu z Was interesuje kwestia tego, co stało się z latającym Ślązakiem. Otóż dwa z czterech powstałych pociągów służyły jeszcze potem w N R D, obsługując połączenia z Berlina. Jeden natomiast wyjechał do Rosji, a czwarty, co ciekawe, przez jakiś czas był w Polsce, aczkolwiek na skutek wymiany taboru w latach pięćdziesiątych został przekazany do N R D. Następnie został przebudowany i jeździł jako pociąg ekspresowy. Swoją służbę zakończył w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim. Jednak pozytywną informacją jest to, że w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim został on odrestaurowany i zaopiekowało się nim Stowarzyszenie Miłośników Szybkich Wagonów w saksońskim mieście Delitzsch. A teraz zapraszam Was do wysłuchania relacji jednej z pasażerek, która miała okazję podróżować latającym Ślązakiem.
I bardzo elegancko się jechało w tym pociągu. Był taki jasny. No i jakieś, jakieś tam paski miał, opisane było, nie, jak, no a w środku to jak elegancki, ono pierwsza, druga klasa, polstrowane siedzenie. Zdaje się, trzy miał takie oddziały. No można przejść od jednego do drugiego, zależy jaki bilet sobie kupił, z jakiej klasy. I tak się usiadło. No i pojechaliśmy i to było choćby w powietrze my jechali. Byłem dzieckiem, to, to mi to bardzo było coś tak nowego, <laughs> nie? W takim eleganckim pociągu jechać. Bardzo dużo było ludzi, bo wszystko ta tam wystawa. Ta podróż była tania. Z powodu tego, te, te wystawy, ci, ci Wrocławiu, kto chciał jechać, no to było niby ile tam procent mi płacili za bilet.
Jeżeli dotrwałeś do końca tego filmu, zostaw komentarz Latający Ślązak. Dziękuję za Twoją uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!